Witam widzów Dzień Dobry Białystok i tych, którzy obserwują mnie na profilu Czwarta Liga Podlaska w tej typowo jesiennej aurze, w kolejnym magazynie piłkarskim Podlaskiej Czwartej Ligi. Dziś omówimy 10. kolejkę. Niestety materiału video będzie nie za wiele, ale przejdźmy do podsumowania. W 9 spotkaniach padły łącznie 42 bramki. 4 razy zwyciężali gospodarze, 5 razy zwyciężali goście. Żaden mecz nie zakończył się podziałem punktów. Sędziowie pokazali łącznie 43 żółte i 3 czerwone kartki. Przejdźmy do pierwszego spotkania. Krypnianka Krypno dość niespodziewanie wygrywa z faworyzowanym KS Śniadowo. Na bramki przyszło czekać do drugiej połowy, kiedy tu w polu karnym faulowany jest Tomasz Piekut. Rzut karny na bramkę zamienia Piotr Snarski. Nie minęło 7 minut i ponownie w polu karnym faulowany jest tym razem Krystian Sokół, który przeprowadził indywidualną akcję, wbiegając w pole karne. Stały fragment gry na bramkę zamienia Patryk Kaczyński. W 90. minucie Marek Garbowski poprowadził akcję lewą stroną. Zagrał piłkę w pole karne, gdzie bramkarz gości popełnił błąd, przepuszczając piłkę między rękami. Ta trafiła do Piotrka Snarskiego, który ustala wynik, zdobywając swoją drugą bramkę w tym meczu. Przejdźmy do kolejnego spotkania, gdzie Promień Mońki na własnym stadionie uległ Hetmanowi Tykocin 0-3. Pewne zwycięstwo drużyny z Tykocina, która odnosi drugie zwycięstwo z rzędu. Wynik otworzył w 33 minucie Rafał Maliszewski. Prowadzenie podwyższa Kamil Huczko w 45 minucie, strzelając bramkę do szatni. Kropkę nad i stawia Michał Dymek w 82 minucie, ustalając wynik meczu. Promień kontynuuje serię 4 porażek z rzędu. Przejdźmy do kolejnego spotkania, gdzie w hicie kolejki Warmia Grajewo podejmowała na własnym stadionie Olimpię Zambrów. W hicie kolejki Warmia przegrywa na własnym stadionie. W mecz lepiej weszli goście, dwa razy obijając obramowanie bramki gospodarzy. Olimpia wychodzi na prowadzenie w 15 minucie. W polu karnym faulowany jest zawodnik gości. Rzut karny na bramkę zamienia Przemysław Jastrzębski. Wynik podwyższa w 21 minucie Sebastian Dobrowski po indywidualnej akcji. Po zmianie stron Warmia wzięła się ostro do pracy. Najpierw bramkę kontaktował w 57 minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Strzałem głową zdobywa Paweł Kosyk. Do remisu doprowadza w 75 minucie po uderzeniu głową na bramkę Dawid Śliwowski.
I gdy już wydawało się, że mecz zakończy się podziałem punktów, bramkę w doliczonym czasie gry również strzałem głową zdobywa Marcin Kapica. Jest to druga z rzędu porażka drużyny z Grajewa. Natomiast Olimpia kontynuuje serię 9 zwycięstw z rzędu. Przejdźmy do kolejnego meczu, gdzie KS Michałowo uległ na własnym stadionie Supraślance Supraśl. Po ostatnim niespodziewanym zwycięstwie w Bielsku Podlaskim KS Michałowo musiał znowu zaznać gorycz porażki. Na prowadzenie wychodzi drużyna z Supraśla po golu Grzegorza Górskiego w 41. minucie meczu. Po zmianie stron KS Michałowo doprowadza do wyrównania po niefartownym golu samobójczym bramkarza gości. Pod koniec spotkania na stadionie zrobiła się straszna szarówka. Mimo to bramkę na wagę 3 punktów zdobywa w 80. minucie mocnym uderzeniem na bramkę Szymon Kuczyński. Przejdźmy do niedzielnych spotkań. W meczu rozgrywanym w Białymstoku MOSP dość niespodziewanie pokonuje Ruch Wysokie Mazowieckie. W mecz lepiej weszli goście. Już w 9. minucie Armin Wasiluk fauluje w polu karnym Michała Grochowskiego. Rzut karny zamienia na gola efektownym uderzeniem Paweł Brokowski. MOSP doprowadza do wyrównania w 26. minucie. Po dośrodkowaniu z rzutu różnego piłkę głową do własnej bramki kieruje Tymoteusz Kostro. Po zmianie stron na boisku w barwach gości pojawił się Kamil Jackiewicz, który już w 47. minucie zdobywa bramkę, wyprowadzając Ruch ponownie na prowadzenie. MOSP doprowadza ponownie do wyrównania w 70. minucie meczu. Po długim wyrzucie z autu Armina Wasiluka piłkę głową do bramki kieruje Damian Danilewicz. Bramkę na wagę 3 punktów zdobywa w 80. minucie Tymoteusz Kazberuk. Po indywidualnej akcji oddał piękne uderzenie tuż pod poprzeczkę. MOSP wraca na zwycięskie tory po ostatniej porażce w Śniadowie, natomiast Ruch ponosi swoją drugą porażkę w tym sezonie. Przejdźmy do kolejnego meczu. Pewne zwycięstwo Turośnianki nad Czarnymi Czarna Białostocka. Na bramki przyszło czekać do drugiej połowy, kiedy to swoje debiutanckie trafienie zdobył nowy nabytek drużyny z Turośni Kościelnej Maciej Radaszkiewicz, zdobywając bramkę w 49. minucie meczu. Wynik podwyższa Patryk Malinowski w 80. minucie meczu. Mecz ustala swoimi dwoma bramkami Maciej Radaszkiewicz w 82. i 89. minucie, zdobywając w ten sposób hat-tricka. W kolejnym meczu Orlęta Czyżew przegrały na własnym stadionie z Orłem Kolno 0-2. Mecz rozstrzygnął się w przeciągu 10 minut pierwszej połowy, kiedy to w 5. minucie Santana wpisuje się na listę strzelców. Bramkę na 0-2 zdobywa Patryk Banach w 10. minucie meczu, ustalając tym trafieniem wynik spotkania. Orlęta ponoszą piątą domową porażkę w tym sezonie, natomiast Orzeł kontynuuje serię 3 meczów bez porażki.
W kolejnym spotkaniu Wissa Szczuczyn pokonuje na własnym obiekcie Tur Bielsk Podlaski 3-2. Dobrą robotę wykonali kolumbijscy Sicarios, którzy zdobyli 3 bramki. Na prowadzenie drużynę ze Szczuczyna wyprowadził Maniares, zdobywając bramki kolejno w 20 i 27 minucie meczu. Tur łapie kontakt w 43 minucie po golu Daniela Siemieniuka. Po zmianie stron wynik podwyższa w 84 minucie pana Randa. Bramkę dla Tura zmniejszającą rozmiary porażki zdobywa w doliczanym czasie gry Daniel Daniłowski. Wissa wraca na zwycięskie tory po ostatniej porażce w Tykocinie, natomiast Tur ponosi drugą porażkę z rzędu. W kolejnym spotkaniu KS Wasilków rozbija Spartę Szepietowo. Kto zatrzyma dobrze naoliwioną maszynę z Wasilkowa? Tym razem sromotne lanie dostała drużyna z Szepietowa, bo aż 0-12, która powoli kroczy w otchłań strefy spadkowej. Worek z bramkami rozwiązał Emil Łupiński w 11 minucie. Damian Toczydłowski dorzucił dwie bramki w 26 i 48 minucie meczu. Po bramce dorzucili Kacper Skipko w 29 minucie i Damian Wysocki w 43 minucie meczu. Strzelanie zakończył Jan Pawłowski, który pokonał bramkarza gospodarzy 4 razy. Kolejno w 31, 39, 50 i 52 minucie meczu. Przejdźmy do podsumowania tabeli. W górnej części tabeli bez zmian. Liderem pozostaje KS Wasilków z 30 punktami na koncie. Tuż za nim mająca o 3 oczka mniej Olimpia Zambrów. Na trzecim miejscu Ruch Wysokie Mazowieckie, który traci do lidera 9 punktów. W dolnej części tabeli na 16 miejsce barażowe spadają Czarni Czarna Białostocka, mając 7 punktów. Na 17 miejscu bez zmian KS Michałowo z 6 punktami. Tabelę zamyka Sparta Szepietowo, która pozostaje bez punktu. Przejdźmy teraz do klasyfikacji strzelców. Na pierwszym miejscu z 19 golami Przemysław Jastrzębski. Tuż za nim na drugim miejscu z 18 golami Jan Pawłowski. Na trzecim miejscu z 9 golami Paweł Brokowski. Na czwartym miejscu ex aequo czterech zawodników. Presley Boateng z 8 golami, Dawid Kalinowski z 8 golami, Kamil Huczko z 8 golami i Arkadiusz Mazurek również z 8 golami. Na ósmym miejscu Dawid Śliwowski z 7 golami. Klasyfikację strzelców zamyka Sebastian Dąbrowski z 6 golami na koncie. Komplet par na 11. kolejkę. Ruch Wysokie Mazowieckie, Krypnianka Krypno. Olimpia Zambrów, Most Białystok. Supraślanka Supraśl, Wissa Szczuczyn. Orzeł Kolno, Turośnianka Turośl Kościelna. Hetman Tykocin, Warmia Grajewo.
KS Wasilków Promień Mońki. KS Śniadowo Orlęta Czyżew. KS Michałowo Czarni Czarna Białostocka. W mojej opinii ciekawie zapowiadającymi się spotkaniami są Olimpia Zambrów z Mospem Białystok, Supraślanka Supraśl z Wissą Szczuczyn i mecz Beniaminków pomiędzy Orłem Kolno a Turośnianką Turośl Kościelna. Dziękuję za zostawione komentarze. W następnej kolejce postaram się zaprosić kogoś do programu. Możecie w komentarzach napisać, kogo chcielibyście zobaczyć. Zostawcie lajka dla zasięgów, zasubskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnego magazynu. Piotr Siemieniuk, Dzień Dobry Białystok, Czwarta Liga Podlaska. Pozdrawiam.